Katechizm Świętego Tomasza z Akwinu o aniołach, rozdział 10. Ich męka. W jakim stanie zostali stworzeni przez Boga aniołowie? Aniołowie zostali stworzeni przez Boga w stanie łaski. Co masz na myśli, mówiąc, że aniołowie zostali stworzeni przez Boga w stanie łaski? Rozumiem, że w chwili stworzenia otrzymali od Boga naturę obdarzoną łaską uświęcającą, która uczyniła ich dziećmi Bożymi i umożliwiła im zdobycie chwały życia wiecznego. Czy to dzięki aktowi wolnej woli aniołowie zdołali zdobyć chwałę życia wiecznego? Tak, to właśnie aktem wolnej woli aniołowie mogli zdobyć chwałę życia wiecznego. Na czym polegał ten akt wolnej woli aniołów, dzięki któremu mogli zdobyć chwałę życia wiecznego? Akt ten polegał na podążaniu za poruszeniem łaski, która doprowadziła ich do poddania się Bogu i przyjęcia od Niego z miłością i wdzięcznością daru własnej chwały, który im ofiarował. Czy długo trwało, zanim aniołowie pod wpływem łaski podjęli decyzję o wyborze, jaki dał im Bóg? Tego wyboru dokonali od razu. Czy aniołowie zostali wpuszczeni do chwały zaraz po dokonaniu tego wyboru? Tak, aniołowie zostali dopuszczeni do chwały zaraz po dokonaniu tego wyboru. Rozdział 11. Upadek złych aniołów. Czy wszyscy aniołowie dokonali wyboru zaproponowanego im przez Boga jako zasługa? Nie, nie wszyscy aniołowie dokonali takiego wyboru i byli tacy, którzy go odrzucili. Dlaczego były anioły, które odmówiły dokonania takiego wyboru? Z poczucia pychy i bycia podobnym do Boga, będąc samowystarczalnym, tak jak Bóg jest samowystarczalny. Czy to poczucie dumy było wielkim grzechem? To poczucie pychy było strasznym grzechem, który natychmiast wywołał gniew Boży. Co uczynił Bóg w swoim słusznym gniewie na ten grzech aniołów? Natychmiast wrzucił ich do piekła, które będzie miejscem ich wiecznej męki. Jak nazywają się źli aniołowie, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu i zostali wrzuceni do piekła? Nazywa się je demonami. Rozdział 12. Ciała, ich stworzenie i dzieło 6 dni. Jaka jest druga kategoria istot stworzonych przez Boga w świecie na przeciwległym krańcu kategorii duchów? Drugą kategorią istot stworzonych przez Boga w świecie, znajdującą się na przeciwległym krańcu kategorii duchów, są ciała. Czy cały świat ciał został stworzony przez Boga? Tak, cały świat ciał został stworzony przez Boga. A więc to sam Bóg stworzył ziemię i wszystko, co na niej widzimy, morze i wszystko, co się na nim znajduje, niebo ze słońcem, księżycem i gwiazdami. Tak, to sam Bóg stworzył ziemię i wszystko, co na niej widzimy, morze i to, co się w nim znajduje, niebo ze słońcem, księżycem i gwiazdami. Kiedy Bóg stworzył ten cały świat ciał? Bóg stworzył cały ten świat ciał na początku świata, w tym samym czasie, w którym stworzył świat duchów. Czy Bóg natychmiast stworzył świat ciał jednocześnie ze światem duchów? Tak, Bóg natychmiast stworzył świat ciał i jednocześnie świat duchów. Czy świat ciał od tej pierwszej chwili był taki, jaki jest dzisiaj? Nie, świat ciał nie był od tej pierwszej chwili taki, jaki jest dzisiaj.
W jakim stanie był świat ciał stworzony przez Boga? Świat ciał został stworzony przez Boga w stanie chaosu. Co masz na myśli mówiąc, że świat ciał został stworzony przez Boga w stanie chaosu? Rozumiem, że Bóg najpierw stworzył elementy, z których miał wyłonić się świat ciał, jak widzimy dzisiaj. Kto by wydobył z pierwszych żywiołów świat ciał, taki, jakim go dzisiaj widzimy? To Bóg wyprowadził z pierwszych żywiołów świat ciał, takim, jakim go dzisiaj widzimy. Czy Bóg nagle wyprowadził z pierwszych żywiołów świat ciał taki, jakim go dzisiaj widzimy? Nie, nie wszystko naraz, ale poprzez kilka kolejnych interwencji Bóg wyprowadził z pierwszych elementów świat ciał, taki, jakim go dzisiaj widzimy. Ile było takich interwencji Boga, które doprowadziły świat ciał do stanu, w jakim go dzisiaj widzimy? Było 6 interwencji Boga, które doprowadziły świat ciał do stanu, w jakim go dzisiaj widzimy. Jakie są 6 interwencji Boga powołanych do doprowadzenia świata ciał do stanu, w jakim go dzisiaj widzimy? Nazywa się je 6 dniami stworzenia. Na czym polegał pierwszy dzień stworzenia? Pierwszy dzień stworzenia skupiał się na wytwarzaniu światła. Na czym polegał drugi dzień stworzenia? Drugi dzień stworzenia skupiał się na wytworzeniu firmamentu. Na czym polegał trzeci dzień stworzenia? Trzeci dzień stworzenia skupiał się na oddzieleniu lub rozróżnieniu mórz i kontynentów oraz na produkcji roślin. Na czym polegał czwarty dzień stworzenia? Czwarty dzień stworzenia skupiał się na powstaniu słońca, księżyca i gwiazd. Na czym polegał piąty dzień stworzenia? Piąty dzień stworzenia skupiał się na produkcji ryb i ptaków. Na czym polegał szósty dzień stworzenia? Szósty dzień stworzenia skupiał się na powstaniu zwierząt lądowych i stworzeniu człowieka. Skąd wiemy, że Bóg stworzył świat takim, jakim go widzimy? Wiemy, że Bóg tak stworzył świat, jakim go widzimy, bo sam nam to powiedział. Gdzie Bóg powiedział, że stworzył świat takim, jakim go widzimy? To właśnie w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, na początku swego Pisma Świętego, Bóg powiedział nam, że w ten sposób stworzył świat takim, jakim go widzimy. Czy nauka zgadza się z tym pierwszym rozdziałem Księgi Rodzaju? Nie ma wątpliwości, że prawdziwa nauka zawsze zgodzi się z tym pierwszym rozdziałem Księgi Rodzaju. Dlaczego mówisz, że prawdziwa nauka zawsze będzie zgadzać się z tym pierwszym rozdziałem Księgi Rodzaju? Bo prawdziwa nauka widzi rzeczy takimi, jakie są, a nikt nie wie lepiej, jak się rzeczy mają, niż sam Bóg, który je stworzył i który powiedział nam, jak je stworzył w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju. Dlatego nigdy nie może być sprzeczności między nauką a Pismem w kwestii stworzenia świata ciał. Nie, nigdy nie może być sprzeczności między prawdziwą nauką a Pismem Świętym w kwestii stworzenia świata ciał. Rozdział 13. Człowiek, jego natura, jego duchowa i nieśmiertelna dusza.
Czy wśród tego świata ciał jest choć jedna istota, która mimo to tworzy odrębny świat, czy też zupełnie odrębną kategorię w całym świecie stworzonym przez Boga? Tak, to ten mężczyzna. Czym jest człowiek? Człowiek jest złożeniem ducha i ciała, gdzie świat duchów i świat ciał są w jakiś sposób zjednoczone. Jak nazywa się duch, który jest w człowieku? Nazywa się to duszą. Czy w świecie ciał tylko człowiek ma duszę? Nie, w świecie ciał nie tylko człowiek ma duszę. Kim są inne istoty, które również posiadają duszę w świecie ciał? To są rośliny i zwierzęta. Jaka jest różnica między duszą roślin lub zwierząt, a duszą człowieka? Jest ta różnica, że dusza roślin przeznaczona jest wyłącznie do życia wegetatywnego, że zwierzęta służą wyłącznie życiu wegetatywnemu i wrażliwemu i że oprócz tego dusza ludzka służy życiu myśli. Czy zatem życie myślowe odróżnia człowieka od wszystkich innych istot żywych w świecie ciał? Tak, to życie myślowe odróżnia człowieka od wszystkich innych istot żywych w świecie ciał. Czy w tym życiu myślowym dusza ludzka jest sama w sobie niezależna od ciała? Tak, w tym życiu myślowym dusza ludzka jest sama w sobie niezależna od ciała. Czy mógłbyś mi podać powód potwierdzający tę prawdę? Tak, a to dlatego, że przedmiot myśli jest rzeczą całkowicie nieuchwytną. Jak z tego wynika, że dusza ludzka w życiu myślowym jest sama w sobie niezależna od ciała? Gdyby bowiem sama nie była całkowicie bezcielesna, nie mogłaby dotrzeć do przedmiotu myśli, który jest całkowicie bezcielesny. Co wynika z tej prawdy? Z tej prawdy wynika, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Czy mógłbyś mi pokazać, jak z tej prawdy wynika, że dusza ludzka jest nieśmiertelna? Tak, ponieważ jeśli ma działanie, w którym ciało nie ma udziału, to musi mieć także swój własny byt niezależny od ciała. Co wynika z faktu, że dusza ludzka ma swój byt niezależny od ciała? Wynika z tego, że jeśli ciało ginie w wyniku oddzielenia od duszy, to sama dusza nie może zginąć. Dusza ludzka musi zatem pozostać na zawsze. Tak, dusza ludzka musi pozostać na zawsze. Ale dlaczego dusza ludzka została zjednoczona z ciałem? Dusza ludzka zjednoczyła się z ciałem, tworząc z nią harmonijną i substancjalną całość, którą nazywamy człowiekiem. Czyli to nie przypadek, że dusza ludzka jest zjednoczona ze swoim ciałem. Nie, to nie przypadek, że dusza ludzka jest zjednoczona ze swoim ciałem, ale dlatego, że jest do tego stworzona. Co dusza ludzka czyni w ciele, z którym jest zjednoczona? Daje temu ciału wszystko, co ma w zakresie doskonałości, to znaczy daje mu żyć, być i czuć, zastrzegając sobie jedynie akt myślenia. Rozdział 14. Jego zdolności wegetatywne i wrażliwe. Czy powinniśmy przyznać w duszy ludzkiej różne zdolności związane z tymi różnymi aktami? Tak, trzeba przyznać w duszy ludzkiej różne władze odnoszące się do tych różnych aktów, z jednym wyjątkiem pierwszej doskonałości, którą dusza sama daje, a mianowicie bytu ciała. Jakie władze duszy dają życie ciału? Władzami duszy, które ożywiają ciało, są władze wegetatywne. Czy mógłbyś mi powiedzieć, jakie to zdolności? Tak, są trzy, a mianowicie władza karmienia, wzrastania i rozmnażania. Jakie władze duszy pozwalają ciału odczuwać? Władze duszy, które pozwalają ciału odczuwać, to władze wrażliwe. Czy mógłbyś mi powiedzieć, jakie to zdolności?
Tak, te władze są dwojakiego rodzaju, a mianowicie władza poznania i władza kochania. Jakie wrażliwe władze dają ciału wiedzę? Wrażliwymi władzami, które dają ciału wiedzę, są władze pięciu zmysłów zewnętrznych i czterech zmysłów wewnętrznych.